Klocki Blocki MyArmy, czyli moja armia, tak, dawne wojsko. Komplet 210 elementów, on się nazywa Akcja w dżungli. No mają takie kolory tutaj maskujące właśnie zielone, tak, z brązowym jak w dżungli. I widzimy, tu będzie taki posterunek wojskowy i ciężarówka. Ciężarówka taka fajna, typowa wojskowa. No i oglądamy po złożeniu. Składało się bardzo wygodnie. Ludziki już widzimy, mają bardzo, tutaj są trzy ludziki, bardzo wielkie karabiny, tak, fajnie to wygląda. No i najpierw sobie obejrzymy ogólnie, a potem w szczególe. Fajne jest to, że jest ten szkielet taki widoczny tej paki. To jest takie typowe dla wojskowych ciężarówek, tak się kojarzy z wojskowymi, przynajmniej nam. Fajnie, że są te klapy wszystkie boczne i tylna otwierane drzwi. Zacznijmy może od naklejki, tak? Naklejka na drzwiach, gwiazda na daszku, rejestracja z przodu. Druga naklejka, co ciekawe, na klapie silnika, więc też tak fajnie nierówno. Też podobna rzecz na przykład z klockami, że tu mamy tak, inne zaczynają się z jednej strony zielone, z drugiej strony brązowe. Tak samo zauważmy sobie tutaj, przy klapie silnika też mamy z jednej strony są brązowe, z drugiej strony tutaj zielone, tak? I to jest całkiem fajne, bo tak się kojarzy z takimi tymi ciapkami, plamkami malowania takiego maskującego do ukrycia pojazdu. Więc jest to bardzo, bardzo fajne. No i tutaj mamy tak, otwierane drzwi z jednej strony, z drugiej strony. Opony są gumowe, cały pojazd taki wysoko podniesiony. Tu nam się otwiera, tak, z tyłu nam się otwiera. I tu to samo. No i wiadomo drzwi. Zamknięte też to fajnie wygląda. Tak. Tak, z dołu. No i jeszcze zobaczymy sobie zaraz posterunek. Ciężarówka jest super, naszym zdaniem. Posterunek. Tu wracamy to na instrukcję oklejania. Mamy takie imitacja desek, tutaj jakąś palmę. Fajne jest to, bo to imitacja worków z piaskiem. Tu jest jedna taka spluwa, taki cięższy kaliber, też ludzik. No i tak to wygląda. Wygląda to bardzo fajnie i całość generalnie pasuje do siebie i się spisuje. Naprawdę fajny zestaw od Klocki Blocki z MyArmy. Uważamy, że jest super.
Jest klimatyczny na pewno. MyArmy to się nazywa Akcja w dżungli. Dzięki.